Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, no w nietypowych okolicznościach spotykamy się w tym roku na pielgrzymce, pielgrzymka online. Dlatego, żeby chociaż troszkę przybliżyć klimat konferencji podczas pielgrzymki, no to ta konferencja będzie w drodze, mojej drodze tutaj po parkingu przykościelnym. Dlatego też sprzyja tym takim naturalnym warunkom, chociaż to, że ktoś tam coś wierci z tyłu, gdzieś tam pies szczekał, jeżdżą samochody, więc jest tak jak na drodze pielgrzymkowej. A pielgrzymka tak naprawdę ma dla nas ludzi wierzących bardzo daleką historię, bo przecież już naród wybrany, Izraelici wędrowali, pielgrzymowali, można powiedzieć, do ziemi obiecanej. I potem w narodzie Izraela nawet pielgrzymka była obowiązkiem. Każdy Żyd 3 razy w roku miał pielgrzymować do miejsca świętego, do świątyni jerozolimskiej. I dobrze wiemy, pamiętamy, że Pan Jezus również odbywał takie pielgrzymki. I dlatego zwróćmy uwagę, że jest ciekawy wątek tego, że Pan Jezus poszedł, zgubił się, pamiętamy jak Pan Jezus zgubił się rodzicom podczas pielgrzymki właśnie do Jerozolimy. No i tam w świątyni go odnaleźli, kiedy był przy Ojcu. Powiedział, że jest w tym, co należy do jego Ojca. Kiedy nauczał, kiedy słuchał i nauczał. I to jest zupełnie, myślę, inny wymiar pielgrzymowania. Nam się zawsze pielgrzymowanie kojarzy z drogą właśnie, a Jezus pokazuje nam, że pielgrzymowanie jest tam, gdzie jest Bóg, żebyśmy nie zatracili tego kierunku, że w pielgrzymowaniu nie chodzi tylko o drogę. Bo Izraelici też szli, śpiewali psalmy, rozmawiali i tak jak my na pielgrzymkach mamy różne, oprócz modlitwy, różne też sytuacje takie integracyjno-radosne, bym powiedział. Tak głównie właśnie nie zatraćmy tego, co jest najważniejsze, czyli cel, czyli Pana Boga. I myślę, że to jest też widoczne w tym roku, kiedy nie pielgrzymujemy fizycznie, ale przez te 3 dni naszej pielgrzymki, gdzie powinno co roku się odbywać pielgrzymowanie do Łagiewnik, do Miłosierdzia Bożego, my chcemy te 3 dni skupić się właśnie na Miłosierdziu Bożym, skupić się na miłości Pana Boga i na modlitwie. Dlatego codziennie transmitujemy mszę świętą, koronkę do Bożego Miłosierdzia, no i różaniec wieczorem. Tematem tej pielgrzymki jest, jak wszyscy wiemy, Cytat. Wczoraj do ciebie nie należy. Jutro niepewne. Tylko dziś jest twoje. Bardzo mądre słowa. I kiedy je słyszę, to nasuwa mi się od razu fragment Ewangelii, w której Pan Jezus mówi o to, żebyśmy się nie troszczyli zbytnio o to, co będzie jutro, co mamy jeść, co będziemy pili, czym będziemy się przyodziewać, bo o to wszystko poganie zabiegają, poganie. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Dlatego starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a wszystko będzie wam dodane. To jest nasza wskazówka. Tak naprawdę tu można by było skończyć. Starajmy się o to, co nazywamy Królestwem Bożym i o Boga sprawiedliwość, a wszystko inne będzie nam dodane. Jak idziemy na pielgrzymce, to tak naprawdę jesteśmy zależni bardzo mocno od drugiego człowieka. Ale zwróćmy uwagę, że czy właśnie pamiętamy o tym, że to nie jesteśmy zależni najbardziej od drugiego człowieka, od Pana Boga. To Pan Bóg posyła nam dobrych ludzi, którzy nas goszczą, którzy dają nam wodę, jakieś picie, jedzenie. To od nich zależy, czy uda nam się szczęśliwie dojść, czy też nie. Bardzo często. Ale my często, mam wrażenie, że zapominamy, patrząc tak po ludzku i dziękujemy, jesteśmy wdzięczni zawsze gospodarzom, ale czy my mamy wdzięczność Panu Bogu za każdy dzień przebytej drogi? I to jest dzisiaj refleksja też dla Ciebie, dla mnie. Czy jestem wdzięczny za to, co już dostałem od Pana Boga? Za to, w którym miejscu jestem? I czy z tą wdzięcznością potrafię spojrzeć w przyszłość ze spokojem, że Pan Bóg się o mnie troszczy? Dlatego też tutaj kolejny wątek, który przychodzę, to jest Ewangelia o ubogiej wdowie. Pamiętamy o tej, która wrzuciła grosz przysłowiowy do skarbony. Można powiedzieć, ona była uboga czy biedna? Ja myślę, że nie była biedna, była uboga, bo słowo uboga to znaczy, że ona wszystko zainwestowała w Banku Bożym, byśmy powiedzieli. Wszystko ma u Pana Boga. I jako my zakonnicy, jako salwatorianie, no składając śluby, między innymi ubóstwa, kiedy o nich myślę, o tych ślubach, to tak naprawdę nie chodzi o to, że bycie ubogim to znaczy nie posiadający nic. Bycie ubogim to mieć taką pewność, że ja wszystko ulokowałem u Pana Boga. I dlatego też nie mam żadnego przywiązania do rzeczy materialnych. To znaczy nic mnie tutaj na tej ziemi tak naprawdę nie trzyma, nie zobowiązuje, bo ja wszystko zainwestowałem u Boga.
Kiedy odkryjesz tą prawdę, to tak naprawdę odzyskujesz wolność. Jak odkryjesz tą prawdę, że masz wszystko u Pana Boga, to jesteś wolny. To nie masz zmartwienia, że teraz może się coś takiego wydarzyć, czego Pan Bóg by nie przewidział. Bo Pan Bóg zna naszą przyszłość, zna każde kroki i dlatego też potrafi reagować. I kiedy my dzisiaj stoimy w tym obliczu pandemii, kiedy jest zmartwienie o przyszłość, niektórzy boją się o utratę pracy, boją się wszyscy o gospodarkę, teraz jeszcze dochodzi susza, to jest pytanie, czy chrześcijanin nie powinien w takim momencie upaść tak szczerze, każdy z nas, szczerze na kolana i powiedzieć: Panie Boże, to wszystko mnie przerasta. To wszystko jest nie do przewidzenia przeze mnie, bo ja jestem zwykłym człowiekiem. Ale ja mam pewność, że mogę Tobie zaufać i wiem, że Ty mnie nie zostawisz. Że Ty do końca będziesz ze mną, nawet gdybym stracił wszystko. Nawet gdybym stracił wszystko. Kiedy poszedłem z zakonu, to też odkryłem to, <clears throat> że tak naprawdę jestem wolny w tej mojej też przyszłości. Bo przecież o tym, gdzie będę pracował, decydują moi przełożeni. Co będę robił w tych miejscach, w których pracuję, też decydują moi przełożeni. I bardzo mocno wierzę w to, że mając 20 lat, wybierając mój zakon, mówiąc Panu Bogu tak, ja chcę Tobie służyć, oddać całe swoje życie wyłącznie na Twoją służbę, to wiem, że Pan Bóg nie dopuści takiej sytuacji, w której byłbym bez niczego, w takiej beznadziei. A nawet gdybym się znalazł w bardzo trudnej sytuacji, to On w tej sytuacji będzie i poprowadzi mnie. Pod warunkiem, że będę mu ufał. Pod warunkiem, że będę mu ufał. Dlatego ten temat, że wczoraj jest już przeszło, jutro do mnie nie należy, a dzisiaj jest najważniejsze, daje mi też taką myśl, byśmy pamiętali wszyscy, bo czasami wpadamy w takie style wspominek tak zwanych, czyli a kiedyś było lepiej, kiedyś była lepsza młodzież, lepsze dzieci, kiedyś się żyło łatwiej, kiedyś, kiedyś, kiedyś. Albo a w przyszłości jak już zarobię, a w przyszłości jak dorosnę, a w przyszłości jak będę miał dużo pieniędzy, to coś tam zrobię. Te nasze wspomnienia i te marzenia nie zawsze są najlepsze. Dlatego, że często zabierają nam energię do tego, żebyśmy żyli chwilą dzisiejszą. I to jest taka, myślę, przestroga dla nas, żebyśmy, kierując się dzisiaj tym cytatem, tym hasłem pielgrzymki, nie zapominali, że najważniejsze jest to, co robię w tym momencie. Jeżeli ja mam się nawrócić, to nie jutro, to dzisiaj. Jeżeli ja mam skorzystać z sakramentu Komunii Świętej, to nie jutro, to dzisiaj.
Myślę, że ci, którzy zaufali Panu Bogu, no pokazują nam, że Bóg nie zawodzi człowieka, ale jeżeli naprawdę mu oddasz wszystko na jedną kartę, no bo co to znaczy, że ja niby ufam Panu Bogu, a tak naprawdę sobie, nie wiem, zagospodaruję wszystkie pieniądze na moim koncie. To znaczy, że nie wiem, ufam Panu Bogu, a będę mu ufał, ale generalnie mam wszystko pozabezpieczane. To nie jest zaufanie. To jest tak naprawdę tylko przyklepnięcie tego, co pobożną myślą o Panu Bogu, przyklepnięcie tego, co ja sobie sam ogarnąłem. Dlatego bardzo ważne jest to, że zaufanie jest w takich rzeczach, które tak naprawdę ode mnie nie zależą, a przyszłość nie zależy tylko ode mnie. Przyszłość w jakiejś dużej mierze zależy od czynników zewnętrznych, a na pewno, można powiedzieć to ze spokojem, zależy od Pana Boga. Dlatego przychodzi mi na myśl to, co moi znajomi, którzy, Gosia i Bartek, którzy mieli trójkę dzieci i nagle urodziło im się czwarte dziecko. I kiedy urodziło im się to czwarte dziecko, mówili, no co my teraz zrobimy? Ale przede wszystkim wiemy jedno, ufamy Panu Bogu. I skoro jest dziecko w drodze, to my je przyjmujemy, a Pan Bóg się zatroszczy o resztę. I tak też było. Problem pojawił się z samochodem, no bo samochód jest na 5 osób. Co tu zrobić, kiedy pojawia się szósta osoba? Okazuje się, że szef Bartka sprzedawał całą flotę aut, no i bardzo taniutko kupili autobusa. Okazało się też, że ciasne mieszkanie, ale za chwilę po tej myśli przychodzi informacja, że sąsiad wyprowadza się, więc można wynająć od niego mieszkanie, przebić ścianę i żyć. Myślę, że tak w tym przykładzie chcę powiedzieć, że jeżeli ty ufasz Panu Bogu tak w 100% i odkładasz dla Niego pewne rzeczy, żeby On się troszczył, to na pewno to się uda. To na pewno to się uda i On cię nie zawiedzie. Pewnie słyszeliście o takim przykładzie dwójki młodych ludzi, którzy wypłynęli z Florydy na ocean, tak sobie popływać i nagle gdzieś tam ich ciągnął za bardzo nurt, zbytnio oddalili się od lądu, no i stwierdzili, że nie wiedzą jak wrócić, nie mają już siły, opadali z sił, fale zaczęły ich coraz bardziej pchać na środek oceanu, a nie do brzegu. No i w tej panice jedyne co robili, to wtedy krzyczeli do Pana Boga: Panie Boże, ratuj, uratuj nas. No, później dają świadectwo, że tak bardzo głęboko się wtedy modlili o ocalenie. I wyobraźcie sobie, podpływa łódka, wchodzą na ląd, dostają koc, dostają coś do picia, do jedzenia, odzyskują siłę, pytają, jak się nazywa ta łódka? Przychodzi kapitan i mówi: witajcie na pokładzie naszego statku o imieniu Amen. Amen. Rozumiecie to? Oni się modlili w tej tragicznej sytuacji i Pan Bóg posyła im statek, który nazywa się Amen. Niech się tak stanie, jakby Pan Bóg zatwierdza ich modlitwę. Kończą modlitwę słowem Amen. Myślę, że to doświadczenie na pewno pomogło im w ich wierze, zresztą tak sami opisują, że Pan Bóg jednak pokazał, że On się zatroszczy o twoją przyszłość, Ty Mu ufaj, Ty Mu tylko ufaj. I na koniec przykład z książki kardynała Ratzingera, naszego papieża Benedykta, Wprowadzenie do chrześcijaństwa. Tam papież opisuje taki bardzo ciekawą historię z książki Paula Claudela, gdzie misjonarz pewien, chyba jezuita, płynie statkiem, statek się rozbija, on ląduje w końcu na środku wody, tylko przywiązany do jednej belki drewnianej. I ten jezuita, no bezradny, nie wie co robić, ale jest przywiązany do tej belki, dryfuje i mówi coś takiego <clears throat> jako modlitwę. Panie, dziękuję Ci za to, że mnie tak związałeś. Nieraz uważałem, że Twoje przykazania są ciężkie. Wola moja wobec tych nakazów była bezsilna i sprzeciwiała się im. Dzisiaj jednak nie mogę już ściślej być z Tobą związany. I chociaż mogę się poruszać, żaden z moich członków nie może się od Ciebie oddalić. Tak więc jestem naprawdę przymocowany do krzyża. Ale krzyż, na którym wiszę, do niczego nie jest przywiązany. Błąka się po morzu. Papież komentuje to w ten sposób, że czasami jakby dryfujemy w naszej wierze na takim krzyżu, oparci o taki krzyż, a dookoła jest ocean wątpliwości, twierdzeń, że Pana Boga nie ma, że nie zmartwychwstał, nie zbawił nas. I czasami co jakiś czas człowiek jakby zachłyśnie się tą słoną wodą, zachłyśnie się tą myślą, a może Boga nie ma, bo sytuacje są trudne, może Boga nie ma, bo nie umie wyjaśnić sobie pewnych zjawisk. I pytanie jest to, które jest postawione przez misjonarza. Jest krzyż, ale gdzie on tak naprawdę jest osadzony? Gdzie osadziłem swój krzyż? I to jest też pytanie do nas dzisiaj, współczesnych. Kiedy mówimy, że jesteśmy wierzący, kiedy mamy jakieś głębokie modlitwy, swoje pobożności, nabożeństwa, ale czy my ten krzyż, tego Chrystusa, w którego wierzymy, czy my tak naprawdę oparliśmy na Golgocie i oparliśmy na Synaju, czyli na górze, gdzie Pan Jezus umarł na krzyżu, ale i też i na górze, gdzie Pan Bóg dał nam przykazania. Czy my potrafimy ten tą prawdę, zwłaszcza w sprawach moralnych? Czy my potrafimy odnosić do swojego Boga, w którego wierzymy, czy do Boga Jahwe, który nam się objawił, do Jezusa Chrystusa? Czy my kierujemy się tak naprawdę we wszystkim, bez względu, czy kierujemy się nauką Pana Boga i przez to Kościoła, czy też wybieramy sobie, wybiórczo stawiając pewne moralne kwestie. Takim przykładem niech chociaż będzie wolność, która dzisiaj jest bardzo tak rozumiana, no myślę, zbyt swobodnie, albo tylko na nasze potrzeby. Czy my kierujemy się taką wolnością, o której mówił Pan Bóg? Czy wolnością, która opiera się na miłości? Czy może na przykład nie za bardzo popadliśmy w hedonizm, czyli takie przyjemności ziemskie, które ciągle musimy zaspokajać, czy materializm, czy na przykład no, chociażby ostatnio głośne sprawy dotyczące aborcji. Czy nasza wolność opiera się na wolności Chrystusa? Bo przecież Bóg daje nam wolność, wolność wyboru, ale przede wszystkim kierując się życiem. Bóg nigdy w swojej wolności nie chce nikogo pozbawiać życia. Umówmy się. Więc zadajmy sobie pytanie, czy my dzisiaj, dryfując w naszej wierze po oceanie różnych wątpliwości wokół nas i świata, wątpliwości, które świat nam podsyła, czy my naprawdę opieramy swoje życie na dekalogu? To jest dobry moment dzisiaj, żeby zweryfikować, wziąć do ręki sobie 10 przykazań, rozszerzyć sobie każde z tych przykazań, czyli rozszerzyć to znaczy wyjaśnić zagadnienia, które to przykazanie obejmuje i powiedzieć, czy tak naprawdę, Panie Boże, ja jestem Tobie wierny, czy może sam pływam po tym oceanie, nie patrząc, że Ty umarłeś za mnie na krzyżu. I na końcu o tym zaufaniu jeszcze do Pana Boga podam słowa siostry Faustyny Kowalskiej z dziennika. Skoro to jest nasza pielgrzymka do Łagiewnik, do Miłosierdzia Bożego, to zwróćcie uwagę na to, co ona w relacji z Panem Jezusem pisze. Pisze tak. Jezu, ufam Tobie, wbrew wszelkiej nadziei, wbrew wszelkiemu uczuciu, które mam wewnątrz, sprzeciwiającemu się nadziei. Czyń ze mną co chcesz, nie odstąpię od Ciebie, bo Ty jesteś źródłem mojego życia. Widzicie sami, że i znamy przez życiorys świętej siostry Faustyny Kowalskiej. To nie była bajka, nie było tylko pięknie i cudownie, ale ona też miała trudności, też traciła nadzieję. Ale mówi: Jezu, nawet w takiej sytuacji czyń ze mną, co tylko Ty chcesz. Drugi cytat to jest odpowiedź jakby Pana Jezusa. I on jest genialny. Córko moja, zapewniam Ci stały dochód. Stały dochód, z którego żyć będziesz. Twoim obowiązkiem jest zupełna ufność w dobroć moją, a moim obowiązkiem jest dać Ci wszystko, czego potrzebujesz. Czynię się sam Jeżeli ufność Twoja będzie wielka, to hojność moja nie będzie znać miary. Rozumiecie? Czyli Pan Jezus obiecuje, że da wszystko, co potrzebujemy, ale jeden jest warunek, żebyśmy Mu ufali. Wydaje się banalne i proste, a jednak takie trudne w praktyce. I odpowiada siostra Faustyna: jestem zupełnie o wszystko spokojna, bo wiem, że rzeczą oblubieńca jest myśleć o mnie. Zapomniałam zupełnie o sobie. Ufność moja jest bez granic w jego najmiłosierniejszym sercu. Dziękuję Wam za uwagę. Chciałbym, żebyśmy tę rekolekcję w drodze online tym razem przeżyli właśnie blisko Pana Jezusa, zaufali Mu i uciekli w Jego Boże miłosierdzie. Bo przecież wczoraj do Ciebie nie należy. Jutro jest niepewne. Tylko dziś jest Twoje. Amen.